Witajcie w kolejnym odcinku z G T A Vice City i słuchajcie, postanowiłem, że będzie mała zmiana planów, mianowicie e, początkowo, o kurde, będzie mnie policja goniła, no oczywiście. E, początkowo planowałem zrobić coś takiego, że w tym odcinku zrobimy sobie misję karetki, ale słuchajcie, ta misja karetki jest strasznie, strasznie długa, po drugie jest na tyle ciężka, że naprawdę mógłby coś, no, spieprzyć e, w trakcie gadania, dlatego podjąłem jedną decyzję, że misja karetki będzie w następnym odcinku, tyle że bez mojego komentarza. Ja to sobie nagram tam wtedy akurat, gdy to moja matka będzie w domu, ja sobie to nagram na spokojnie, bez komentarza w ogóle yy, będzie ten odcinek, ale spokojnie dźwięk normalnie z gry będzie, tyle że w ogóle bez mojego komentarza, tak to właśnie zrobię. Również całkowicie, całkowicie wyłączę mój mikrofon w tym programie do nagrywania, żeby też nie było żadnych dźwięków takich no zewnętrznych, będzie tylko i wyłącznie dźwięk z gry. Tak to ogólnie zrobię. Yy, ponieważ tak mi po prostu będzie, myślę, jak najwygodniej. A komentarz tylko i wyłącznie mnie rozproszy i coś tam mogę spieprzyć w trakcie wykonywania tej misji. Więc pomyślę, czy czasem czegoś takiego nie zrobić w przypadku kolejnych misji, które tam będą, jeszcze będzie taksówka, yy, pizza boy, pomyślę jeszcze o tym. Ale chyba tak zrobię jednak tylko i wyłącznie w przypadku misji karetki, ponieważ tej misja, no, ta, ta misja z karetki jest strasznie długa. A w tym odcinku zrobimy sobie z kolei dwa wyzwania. Mamy tutaj wyzwanie e, P C J oraz mamy wyzwanie na stadionie, jeśli chodzi o takie auto Stalion. Więc zrobimy sobie w tym odcinku te dwa wyzwania. I mam nadzieję, że uda mi się faktycznie te wyzwania zrobić bez żadnych problemów. Z tym nie powinno być problemów, bardziej boję się o tego Staliona, bo tam trzeba zaparkować odpowiednio. I tam też bardzo łatwo można błąd popełnić. Dobra, niech sobie leci wirok. Dobra. Kurde, akurat tak musi padać. Strasznie nie lubię, gdy tym właśnie pada. To jest w ogóle podobnie jak w przypadku Wojtka. Yy, Wojtek miał podobnie. Tutaj teraz odnoszę takie wrażenie, że faktycznie gdy pada deszcz w Vice City, to klatki spadają. Wojtek miał to samo. Ja też właśnie to, to takiego odczuwam. Dobra, niech sobie tutaj ciężarówka przejedzie. No to nie powinno być, mam nadzieję, takie trudne. Już jesteśmy w połowie, można by rzec, z tego wyzwania. Dobra. Grunt, żeby tutaj zaliczyć ta checkpointy i żeby tam odpowiednio doskoczyć. I żeby też nic nie przywalić. Dobra, i tam będzie trzeba, kurde, przeskoczyć. Tutaj mogę mieć problem ogólnie z tym, żeby tam przeskoczyć. Pamiętam, że naprawdę miewałem problemy z tym za czasów dzieciństwa, gdy grałem w to Vice City. A ja właśnie, kurde. No kurde właśnie, no cholera jasna. To tak czułem. Że będzie tu problem, no.
Nie wiem, czy mi się... Ja pierdolę, już mi się chyba nie uda tego zrobić. No ja jebie! Nie, ale to jest... Naprawdę nienawidzę strasznie tych ostatnich checkpointów, bo tutaj naprawdę można fele zaliczyć, nie dziwię się. Nie no, już tego nie zdążę zrobić. Kurde! Nawet na motor teraz nie zdążę wsiąść, no ja pierdolę. I tego właśnie nienawidzę strasznie w tej grze. O Jezu, jest te głupie komunikaty. Tego strasznie w tej grze nienawidzę, to ja tak łatwo się tym to mi wywrócić. W ogóle to ja muszę kurde coś zmienić w sterowaniu. E, nie to. Kurde, gdzie ja... Jak to się ogólnie robiło na motorze, co na motocyklu, żeby jechać szybciej? Powinno być w samochodzie. Kurde, nie wiem. To jest najgorsze, że nie wiem, jasna cholera, no. Kurde. Jak w G T A San Andreas tak było, że mogłem sobie przyspieszyć motorem. Na spokojnie i tutaj teraz bym musiał to znaleźć, cholerstwo jedno. Tu jest radio, to radia nie. Horn nie, bo to jest klakson. O kurde. No i cholera jasna nie wiem, no. No i brawo, sobie usu- usunąłem jazdę do przodu, super. Ajajaj. Nie no, ma być W tutaj. Kurde. Jakoś tutaj do... Dam radę przyspieszyć tym. Nie, o tutaj nie. Któryś przycisk służył za to, żeby przyspieszyć tym motocyklem. Zdecydowanie nie to. Cholera jasna. Kurde, próbujemy jeszcze raz, no ja pierdzielę. Dobra, przewij to cholerstwo. Dlaczego nie mogę tego przewinąć?
Wiecie co, zrobię coś takiego, że jest, jest teraz mi znowu nie pójdzie i nie dam rady tego kurwa zrobić. No nienawidzę, naprawdę wkurwia mnie to, że on zahaczy tylko leciutko o coś i już oczywiście spada z tego motocykla. Ja pierdolę, to jest takie wkurwiające. Nie, to nie ma sensu, ja pierdzielę, już nie zrobię tego, nie ma takiego chuja. Ja pierdzielę. A myślałem, że to nie będzie takie złe jak te wyzwania chore niektóre w tym G T A San Andreas, no. Nie, nie, daj spokój, to jest po prostu... Nienawidzę strasznie tych wyzwań tego typu w, w tym G T A. Znaczy w tych G T A strasznie tych wyzwań nienawidzę, no. Będzie co piernica, to idę wykonać... Na, idę wykonać tego Staliona. Chciałem strasznie szybko to zrobić, bo ja kurde też no mam jeszcze parę innych do, do nagrania, które chciałbym nagrać. Dzisiaj. Parę innych gier. Syndołki na stracie zwlekam, no ale chciałbym jednak najpierw nagrać Batmana jeszcze, bo w Batmanie będzie już końcowa akcja z Harvey, to chciałbym to dograć wreszcie. Dlatego ja sobie teraz jadę na ten parking po prostu. Teraz gdzie ten parking jest? Jadę sobie na ten parking i wykonamy sobie tą misję ze Stalionem. No dobra, tylko to teraz jest to co... Poczekać, to się skończy. Mam nadzieję, że z tym Stalionem będę miał więcej szczęścia. Ja naprawdę myślałem, że lepiej mi akurat z tym pójdzie. Ale cholera jasna, serio zapomniałem, jak się tutaj tym motorem szybciej jedzie, bo wiem, że się da, ale teraz pytanie, kurde, jak? Może kurde to jakiś num muszę wcisnąć. O! Nie. Nie, no to tylko strzela. Dobra, chuj. E, robimy, robimy teraz Staliona. Ewentualnie sobie tylko pisiota to zrobię poza nagraniem jeszcze. Tak będę po prostu robił, że jeśli coś mi nie będzie szło na nagraniu, to tak będę to robił poza nagraniem. Bo już wam mniej więcej pokazałem, jak to wygląda, więc no... Mówicie trudno, po prostu zrobię to poza nagraniem. O kurde, ale z tym mogę mieć straszny problem, no. Również. Bo tutaj muszę odpowiednio zaparkować w tych miejscach. I tutaj jest grunt taki, żeby no... nie strącić ani jednego słupka.
Kurde! Ech. Dobra, teraz jak to rozpocząć od nowa? Okej. Jeszcze raz. Dobra, ale to jest do zrobienia, to jest do zrobienia, spokojnie, tylko kurde, muszę się bardziej skupić, cholera jasna. No nie, już oczywiście musiałem coś strącić.
The one hundred percent official home of Rebellion.
All right, we got some more rock lined up for you. But wait, one moment. I, I think you'd rather listen to me talk for a while first. That's what you get on V-Rock, rock and roll and me. Not sure which I prefer.
Dobra, czy jest sobie powera?
Here's
Damy radę. U! Dobra, ostatni punkcik został. Jest. Spadamy. No tak, oczywiście tego innego można się było spodziewać, ale dobra, to jedno wyzwanie zrobiliśmy. Więc jeszcze został ten przeklęty Pisiot. Teraz by się naprawdę przydało jakieś auto. Dobra, biegnij to, biegnij. No w sumie, jakbym zrobił tą karetkę, to już bym oczywiście miał ten nieskończony sprint. No ale to kurde, tak, tak chcę zrobić. Żebym to oczywiście nagrał, to nie, nie, spokojnie, nagram wam to, tyle że bez komentarza to nagram, bo... Teraz jakbym to nagrywał, to bym sporo czasu na to stracił, a same sceny, które chcę zrobić dzisiaj. Nagrać tego Batmana jest coś, Bus Drivera bym jeszcze nagrał, bo teraz mam ogólnie trzy godziny na nagrywanie, więc coś bym naprawdę poszalał teraz z nagrywaniem. Nagrałbym tego Bus Drivera, jest to trochę, yy, tego Batmana następnie bym nagrał. The Walking Dead, może Call of Duty i właśnie Bus Drivera. No nie mówcie mi, że nie ma no... Dobra, jest znowu motor, okej. To motocykl. Ale teraz widzicie, to jest właśnie to, co ja mówiłem w, G... w tym G T A San Andreas, że w G T A Vice City ma coś takiego, w tej wersji właśnie, że ja mogę zostawić auto na bardzo długo gdzieś, albo motocykl, a ten motocykl dalej sobie tam jest, gdzie ja go zostawię. To jest spoko nawet, kurde. Wygląda na to, że wreszcie złodzieje nie krasują i nie kradną yy, aut i tych motocykli. Jak to było chociażby u Wojtka niejednokrotnie, kurwa mać, nienawidzę tego, jak on spada z tego motocykla do jasnej cholery. Jest tak wkurwiające. Równie wkurwiające jak Max z Life is Strange.
Four Little Diamonds. Nie, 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 kurwa! Już, już mam, już, już mam spierdolone, ja już to przegrałem to już. Ja pierdolę.
Yoo-hoo! It's Tony, right here on Flash. Your hot source for hot, flashy hits.
Nie, no dajcie spokój.
Down with me, I'd walk like an Egyptian. Or a cowboy.
Jak Deżnik skoka zapomnimy sami, jest tak wkurwiająca. Nie, więc co, to nie ma sensu. Nie da się tego jakoś kurde przyspie... Nie no, motocykl zniszczę ewentualnie. To jest chyba jedyne wyjście. Dobra, pal się i mnie już nawet nie wkurwiaj. Aha, okej. Czyli widzę, że zniszczenie mot... A nie, dobra, okej. Jak to coś dało faktycznie. Dobra, słuchajcie, próbuję ostatni raz. Jak się teraz nie uda, to zrobię to poza nagraniem, nie będę was męczył tym. Już tego decyzję podjąłem, że nie będę męczył was, jeśli coś mi nie będzie szło. Nie uda się teraz, robię poza nagraniem i trudno się mówi. Grunt, że wam to pokazałem, to jest właśnie coś tego odcinka, żeby pokazać wam tę misję.
Of excess have to look our great industries of cars, pornography,
A to, co to przejdę, to już jest kwestia mojego szczęścia. To jest naprawdę, znaczy, to, co się tutaj odpierdala w tym G T A Vice City, te chore misje tego typu, to jest właśnie, ja, ja myślę naprawdę o tym, czy faktycznie chcę nagrywać G T A na sto procent i chyba koniec końców nie nagram G T A na sto procent, bo, bo mi się kurwa nie chce, jeśli mam być serio.
your time.
Tak teraz myślałem o tym i no nie, już, super, już mam misję zepsutą, zajebiście, tak jest, tak jest, już na wstępie, misja zepsuta. Ja pierdolę, jak mi nie idzie. Jakie to jest ścierwo. No everybody dance, no. Nie, no kur... Ja pierdolę. Przepraszam, się tak wkurwiam, ale to jest po prostu... Nienawidzę tego chujstwa. Jak to mi się zjebana, kurwa. Równie zjebana jak ten B M X z G T A San Andreas. Ja nie myślałem, że to jest aż tak kur... Wa złe. Ja się już teraz nie zdążę tego zrobić, no ja pierdzielę.
Too fast to save himself.
Dawaj wave'a.
Nie! Musiał, kurwa, musiał spaść. Jezu, to mnie jak, jak ja go nienawidzę czasami. Aha, super, nawet teraz nie wejdzie tutaj. Nie, no nie wejdzie, no. Super, dzięki! Dzięki! Dzięki, kurwa! Dzięki! Wiecie co, ja tu pierdolę, to nie ma sensu. Sorry, jest tak wysoko, ale naprawdę nie zamierzam tego chujstwa dalej męczyć na nagraniu, to sobie przejdę sam. Sam sobie to przejdę potem na nagraniu, bez komentarza oczywiście w kolejnym odcinku nagram karetkę, ale tego chujstwa nie ma już takiej opcji, żebym ja to przechodził dalej na nagraniu. Ja się nie będę męczył. Naprawdę, B M X męczyłem za trzydzieści minut, nie zamierzam tego samego robić z tą misją cholerną. Serio, ja myślałem naprawdę, że ja większe problemy będę miał z tym Stalionem, a to się okazuje, że jednak nie.
The signs say no standing.
Dobra, będę sobie taka i chuj. Ja jakie to jest wkurwiające.
We use everything.
Dobra ludzie, kończę w tym momencie, to będzie na tyle. Poza nagraniem sobie tę tą misję cholerną, a jest, potem oczywiście nagram tyle bez komentarza wam to, jak przechodzę misję karetki. Dobra, ja kończę, na razie.